Cześć wszystkim, witam na kanale Wiki Game. I dziś będziemy grać w Movie Star Planet. Aha, i oczywiście będziemy kupować animację, tak jak mówiłam. Ale chyba to dopiero jak nazbieram trochę kasy. Albo chociaż będziemy oglądać animacje, które kupię. Xbox One and PlayStation 4. Elfy. Jaka uśmiechnięta. O, filmik przyszedł. O. Elf. Elfem być. No i przewróciła się. Oj, niedobrze. Ale fajna. Fajna taka poza. I taka nawet też jest fajna. Wszystkie bym kupiła i tyle. Dobra, patrzymy na rzecz. O, jakie słodkie. O, była taka. A, ja już mam inną. Takiego pieska chcę. Niech ktoś mi go kupi. Aha, zobaczmy do mojego pokoju.
No, a ja mam taką choineczkę. Mi się to bardziej podoba. Nie wiem jak wam może się tamto podobać. Hej, dasz mi prezent na mega prezenty? Co ja zbieram? Aha, miałam pozdrowić tych, co tam. Co tutaj mi napisali wcześniej, to się wyłączyłam. Pozdrawiam Oli, Olowy Oli, czyli inaczej to Weronika. Aha, oznaczę sobie. Pozdrawiam. Hej YouTube, pozdrawiam. Pozdrawiam Pixie Staria. Jest najlepszy zarabiać NXD i X. No. Nie wiem, o co chodzi, ale pozdrawiam Violeta 7501. Weronika, pozdrawiam. Jestem szalony. Żeby kupować sobie taką animację, trzeba być szalonym. Jeżeli ją kupisz, a nie jesteś szalonym, to oznacza tylko jedno. Brawo! Witaj w klubie, stałeś się szalony. Szalony. Ja szalony, szalony. Zrobimy luka. Luczek, luczek. Ja tu mam z tego. A to jest fajne. Dobra. Hashtag świąteczny. Boże.
O, dobrze. Świąteczny odcinek. No tak też będzie się nazywał ten odcinek. Tak się znalazłam. Ja też znalazłam. Znalazłam, wiesz co znalazłam? Znalazłam moją kartę z historii, moją pracę z historii znalazłam, wiesz? Wiesz? Może są jakieś te nowe bony. A chciałabym, żeby był jakiś taki świąteczny. Taki świąteczny, taki super. Taki naprawdę zajebisty. Ten jest chyba świąteczny i ten. Ale bym chciała się z tego roku. Te dwa mi się podobają. No i tamten. Dobra, mam jednego świątecznego. Dobra, nie przesadzam, nie przesadzam. Dlaczego to się nie ładuje? Dobra, mniejsza z tym. Teraz. Ważne jest, żeby... No hello! O matko, coś mi się tutaj zacięło. O, super wtyczka. Zaraz. Dobra. Jednak nie trzeba było nawet zatrzymywać filmu. Ktoś tutaj jest ładnie ubrany. Wiktorynka! Serduszko! Kto ma muzykali? Pisze nazwy na privy. Okej, no to tak. Ja jej napiszę swoją nazwę, wy też lepiej wiecie. A tak w ogóle to ja zaraz będę też nagrywać ten. Też będę nagrywać jakiś filmik na Wiki Channel. Musicy, ale W, B, I, G, I, A 6, 0, 3.
Dobra. Tak w ogóle to chce mi się grać w Simsy. 11 dni, Boże Narodzenie. Wow! Elunia. To jest moja koleżanka. Świąt, świąt, świąt. Zobaczę. Dobra. Powodzenia. 14 dni do świąt. Mój to... Mam za mało hajsu, muszę się oszczędzać. A tak w ogóle to będę kończyć ten odcinek. Papa, na razie, pozdrówka, lądówka.